Drodzy czytelnicy, drodzy internauci, mam nadzieję, że nasz styczniowy numer dotrze do Was jeszcze przed świętami, a jeżeli nie przed świętami, to na pewno przed Sylwestrem i Nowym Rokiem. Cały ten numer poświęciliśmy w większości relacjom z naszego forum rolników i agrobiznesu. Jeszcze raz w tym miejscu bardzo Wam serdecznie dziękuję za obecność na miejscu w Poznaniu, w Sali Ziemi, a także za obecność dzięki kanałom cyfrowym. Dyskutowaliśmy o najważniejszych sprawach, o kwestiach dotyczących bezpieczeństwa żywnościowego, o Zielonym Ładzie, a także o rynkach. I ta dyskusja o rynkach była najgorętsza także wśród polityków, bo szczególnie w ostatnich dniach wiele się dzieje na naszej wschodniej granicy. Mamy falę napływu ziarna, nie zawsze tego ziarna, na które jest zgoda administracji i także kontroli, bo zboże techniczne stało się takim hasłem przewodnim i niestety ono psuje nam rynek. I z tego miejsca chciałem jeszcze raz podkreślić, jak ważna jest funkcja i Komisji Europejskiej, i naszego rządu, żeby uregulować ten transport, uregulować tranzyt, aby nasi rolnicy, zwłaszcza w południowo-wschodniej Polsce, nie byli pierwszymi ofiarami nadmiaru ziarna na rynku, co powoduje niestety załamanie się cen. A zatem przeczytajcie szczegółowo, o czym pisaliśmy także w tym kontekście w relacji z naszego forum. Drugi temat bardzo ważny to ekoschematy. Dzisiaj wszyscy czekamy na konkrety i na szczegóły, ponieważ w tym okresie zimowym będziecie planowali i wasze zasiewy, i wszystkie działania, które będą po prostu miały się przyczynić do tego, aby zrealizować ekoschematy, aby zwiększyć dopłaty bezpośrednie, bo wiemy, że w ekoschematach można 25% dopłat bezpośrednich uzupełnić, ale trzeba wiedzieć, co robić, co ze sobą łączyć i jak po prostu je zrealizować na polu. O tym właśnie na naszych łamach, o sprawach związanych z uprawą dotyczących płodozmianu, a także dotyczących uprawy i oszczędności. Także szeroko piszemy również w kontekście tych dyskusji i debat, jakie się toczyły wśród ekspertów na naszym forum. Niezwykle ważne będą także strategie fungicydowe w zbożach, bo to, co się dzieje obecnie na polach, mieliśmy ciepłą jesień, teraz atak zimy, znowu odwilż, dosyć wilgotna aura, wysoka temperatura. Wszystko to sprawia, że musicie Państwo bardzo mocno i dokładnie kontrolować na polu, żeby rzeczywiście dobrze wypracować te strategie ochrony roślin, rzepaku i zbóż. Atak zimy to także szansa dla rolników, którzy świadczą usługi. Piszemy o tym w tym wydaniu, pokazując przykład rolnika, który rzeczywiście jako drugą nogę dochodową zbudował usługi na rzecz gminy, czy to w zakresie odśnieżania, czy też wykaszania tych przestrzeni w ciągu roku, które należą do gminy. Pokazujemy także, jakie macie Państwo możliwości w realizacji systemu uprawy strip-till, jaka oferta dzisiaj maszyn jest na rynku, z których można skorzystać i w jakiej cenie zrealizować te inwestycje. W naszym dodatku specjalnym Świnie analizujemy to, co się dzieje na rynkach. Wiemy, że akurat ten sektor jest bardzo dynamiczny i niestety te wzloty i upadki są nieustanne i nasz ekspert z Danii przedstawił bardzo szeroko uwarunkowania rynkowe, które dzisiaj wpływają na to, co się na tym rynku trzody chlewnej dzieje, a zatem niezwykle cenny materiał. W naszym dodatku to bydło piszemy o tym, jak podzielić stado na grupy żywieniowe w oborze. Dziś koniunktura w produkcji mleka jest, można powiedzieć, dobra, żeby nie przesadzić i nie powiedzieć bardzo dobra, ale tym bardziej trzeba pilnować zarówno kosztów, jak i efektywności oraz zdrowia, żeby te dobre czasy koniunktury wykorzystać na to, aby oczywiście być przygotowanym na jej pogorszenie, bo w sytuacji wolnego rynku takie sytuacje się zawsze zdarzają. W rynkach jeszcze jeden ważny temat odnośnie tego, co dzieje się z kukurydzą. Wiemy, że ta sytuacja jest również bardzo dynamiczna. Ceny kukurydzy sięgnęły dna. Wiele kukurydzy jest jeszcze w silosach, wiele jest w rękawach, która nie została wysuszona. Jednocześnie mamy tą presję ziarna z Ukrainy i tu trzeba wyjątkowo dobrze trzymać rękę na pulsie, żeby w odpowiednim momencie ten towar sprzedać i żeby z nim po prostu za długo nie zostać. Z tego miejsca chciałem Was jeszcze bardzo, bardzo serdecznie i gorąco zaprosić na nasze seminaria uprawowe. Planujemy je w Lublinie, Opolu oraz w Poznaniu. Mamy niezwykle bogaty program, niezwykle ciekawe zagadnienia i niezależnych ekspertów. Między innymi profesor Schönberger będzie na tych naszych seminariach, a także doktor Łukasz Sobiech i nasi partnerzy. Będziemy chcieli Wam dać odpowiedź, jak na wiosnę ruszyć, jaką strategię nawożenia zastosować i także jaką strategię ochrony przyjąć, żeby przy tych wysokich kosztach uzyskać możliwie niskie nakłady, a jednocześnie nie tracąc plonu. Każdy rok jest nieco inny, jest różny w zależności od przebiegu pogody i trudno jest realizować standardową technologię, a zatem my będziemy chcieli w tym cyklu spotkań podpowiedzieć Wam możliwie jak najlepiej potrafimy, aby nie popełnić żadnych błędów i zrobić wszystko możliwie najlepiej. Pozwólcie Państwo, że przed tym, czy też w czasie już świąteczno-noworocznym złożę Wam najlepsze życzenia zdrowia, wszelkiej pomyślności, samych dobrych decyzji, no i oczywiście oby ten nowy rok, nadchodzący rok był zdecydowanie lepszy od tego, który mija, bo trudno sobie wyobrazić, aby podobne zawirowania, zakłócenia i przede wszystkim wojna w Ukrainie mogły trwać cały czas. Życzymy sobie pokoju, Wam też życzę pokoju ducha, pokoju w sercu i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia.